Witam dalej tak jesiennie i dzisiaj prezentuję jeszcze raz ten obraz. Jaskinia. Tak, to jaskinia. Dużo właśnie się dzieje. Pokażę w zbliżeniu fakturę. Obraz oprawiony, bo to już gotowy do zawieszenia. Tej zawieszki. Wstawiłem go wczoraj w moich abstrakcjach, no to napisane, że muzyka nie taka. To dzisiaj będzie bez muzyki. Będzie tylko woda i ja. Jeszcze raz zbliżę. Dziękuję. Wszystkiego dobrego, zdrowia dla wszystkich.